Ze stresem? Walimy w coś, w ścianę najlepiej.
Jak sobie radzę ze stresem, tak? No to ze stresem sobie radzę tak, że wychodzę z znajomymi się dobrze pobawić i to jest chyba najlepsze rozwiązanie na stresy, nie?
No w sumie to nie ma, nie? No pograć w kosza.
Książki. Myślenie.
Tyle radości jest z wnuczków, że ja nie mam czasu się stresować.
Jestem chrześcijanka i tam się uspokajam, modlimy się, a drugie, że mam tabletki na stres.
Muszę się wygadać.
Nie, myślę, że trzeba wszystko przyjmować na luzie.
Ja słucham muzyki. Różnej, techno najczęściej.
Ze stresem? No ja się nigdy nie stresuję.
Liczę do 10.
O właśnie, świeży temat. Mam wczorajszy stres, świetnie odreagowałam na zajęciach dla pań.
No ciężko jest, ale dajmy radę.
No to melisę se walniemy i po sprawie, nie?
Dużo czekolady.
Na stres? Na pewno jakiś dobry film. Co tam jeszcze? Jakieś odprężające coś, jakiś basen.
Jesteśmy bezstresowi.
Na stres? Normalnie ciężka praca i nie w ogóle, jak to mówiąc, nie denerwować się.
Idę gdzieś się przejść, spotkam się z przyjaciółmi, oglądam jakiś film.
O Jezus, <laughs> następny. Jeden stres rodzi drugi.
Ze stresem? Najzwyczajniej w świecie po prostu siadam i czytam książkę wieczorem.
No radzę sobie ze stresem, ewentualnie jakieś tabletki, spotkanie ze znajomymi czy coś w tym stylu.
No jak stresem? No panowie, panowie. To chyba każdy z nas z młodzieży zna odpowiedź. Dziękuję.